I był historycznie powiązany bardziej z kulturą nordycką, z krajami, które dziś uważamy czy nazywamy krajami skandynawskimi, niż tak naprawdę ze, ze starym szkockim lądem. <clears throat> Wick jako mieścina rybacka był założony, był założony przez Wikingów w ósmym wieku i przez pierwsze, powiedzmy, tysiąc lat swojego istnienia nic ciekawego się tam ani, ani razu nie wydarzyło. Nigdy. <laughs> Natomiast pod koniec osiemnastego wieku, w związku ze splotem historycznych wydarzeń, podjęto decyzję, częściowo przypadkiem, częściowo z jakąś premedytacją, o tym, że port w Wick zostanie rozwinięty, rozbudowany i niemal z dnia na dzień, na przestrzeni dosłownie dwudziestu lub trzydziestu lat Wick stało się największym portem odłowu śledzia w Europie. Z malutkiej rybackiej wioski stało się miasteczkiem, w którym mieszkało piętnaście tysięcy osób i oni wszyscy żyli z odłowu śledzia, z rybołówstwa. To jest może początek dziewiętnastego wieku na tym etapie. Miasteczko Wick jeszcze przez sto trzydzieści lat nie będzie miało połączenia drogowego z resztą kraju. To połączenie drogowe pojawi się dopiero w drugiej połowie lat dwudziestych dwudziestego wieku. Czyli największy boom, największy rozwój tego miasteczka, tego portu przypada na okres, kiedy, kiedy można było do niego dosłownie tylko przypłynąć albo wypłynąć, albo dojść na pieszo, ale cała wymiana ze światem zewnętrznym praktycznie odbywała się morzem. Gorzelnia Pulteney pojawia się w tysiąc osiemset dwudziestym szóstym roku jako zakład, który produkował destylat tylko na miejscowe potrzeby. Czyli to była gorzelnia produkująca okowitę, destylat, uisge beatha, wodę życia na potrzeby tej społeczności rybackiej. Wyglądało to przez pierwsze dekady w ten sposób, że destylat był sprzedawany niestarzony, czyli whisky taka, jaką znamy dzisiaj, wystarzona w dębowych beczkach, która przez wiele lat nabiera aromatu i smaku i, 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 i tego szlachetnego sznytu. Nie było o tym mowy. Destylat sprzedawano prosto z alembika, przejrzysty, przypominał charakterem polską okowitę, alembikówkę, bimber, jak, jak, jakkolwiek chcemy to nazwać. Zazwyczaj w latach pięćdziesiątych, w tysiąc osiemset pięćdziesiątym piątym roku z portu w Wick operowało tysiąc sto kutrów, małych kutrów, ale tysiąc sto jednostek. Zazwyczaj najmłodszy członek załogi miał za zadanie uzupełniać zapas destylatu na pokładzie. To były albo kamionkowe, albo ceramiczne naczynia, takie garnce, które się zabierało do gorzelni, prościutko do gorzelni, napełniało się do własnego naczynia, płaciło się za ten destylat i następnie chłopacy mogli w czasie połowu się rozgrzać i wzmocnić. Śledzia odłowiano w nocy, kiedy ryba podchodzi bliżej do powierzchni, przez sezon letni, w zimie, w zimie ta aktywność zwalniała czy zamierała. I w ten sposób się to toczyło. Chłopacy łowili przez całą noc, wzmacniali się trunkiem, przypływali do portu rano, sprzedawali to, co złapali.
E, połowa pieniędzy szła dla właściciela kutra, jedna czwarta szła e, na obsługę, e, naprawę, e, jako wypłata dla kapitana i tak dalej. I pozostała jedna czwarta, to co zostało, było dzielone między, e, między załogę. E, chłopacy brali pieniądze i szli do pubów, które się otwierały o szóstej rano i, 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 i przepijali, przepijali wypłaty. E, <clears throat> także tak to wyglądało przez większość, większość dziewiętnastego wieku. E, to, to świetne źródło historyczne, z którego korzystamy w połowie, w tym tysiąc osiemset pięćdziesiątym piątym, to jest taka, to jest taka jedna klatka z tego, z tego filmu, e, którą ja dosyć lubię. E, to samo źródło, to, to, to były zresztą memuary, pamiętniki miejscowego pastora. To samo źródło mówi nam, że gorzelnia sprzedawała pięć tysięcy imperialnych galonów, to wypadało mniej więcej pół litra na głowę mieszkańca, kobiety, dzieci, starcy, wszyscy, na dzień. To jest dosyć wysokie spożycie, nawet jak na naszą wyobraźnię ułańską i nawet jak na nasze standardy i warunki. Jesteśmy sobie w stanie wyobrazić, że Wick w dziewiętnastym wieku, które nie miało, nie miało drogi, <laughs> którą można było stamtąd uciec, <laughs> było dosyć, było dosyć ciekawym miejscem. Stąd wypłynęły różne problemy społeczne, socjoekonomiczne, jak jesteśmy sobie w stanie wyobrazić. W końcu na początku dwudziestego wieku przegłosowali prohibicję w miasteczku i uznali, że będą, że nie będą sprzedawali alkoholu. Gorzelnia przetrwała jeszcze prawie dziesięć lat pod prohibicją, ale w końcu upadła między innymi z tego, z tego powodu i musiała zamknąć podwoje na pewien czas. Otwarto ponownie zakład dopiero po drugiej wojnie światowej, kiedy zniesiono prohibicję w czterdziestym szóstym, a zakład otwarto ponownie w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym, po zamknięciu go na początku lat, na początku lat trzydziestych, czyli miał ten okres, gorzelnia miała okres przerwy. Ale prohibicja działała w dosyć dziwny sposób, bo znów z naszych badań i, i, z, i z naszej lektury wynika, że funkcjonowało kilka nielegalnych barów. W miasteczku, które ma, ma populację piętnaście tysięcy osób, jesteśmy sobie chyba w stanie wyobrazić, że nic nie dzieje się bez wiedzy wszystkich innych. I jeden z tych nielegalnych barów znajdował się podobno na tyłach em, posterunku policji. Więc <laughs> co, co mówi mi, że e, tak, chyba speakeasy, że, że być może prohibicja nie była egzekwowana w aż tak rygorystyczny sposób. Dzisiaj, e, dzisiaj gorzelnia Pulteney funkcjonuje w tym samym miejscu, gdzie zakład został założony w tysiąc osiemset dwudziestym szóstym. Linia produkcyjna nie zmieniła się dramatycznie. Pryncypia, zasady wytworzenia tego destylatu pozostały takie same, czyli jest to destylat słodowy, single malt, czyli produkt pojedynczej gorzelni, produkowany wyłącznie ze słodu jęczmiennego, czyli z królowej surowców gorzelniczych. Słód jęczmienny, bardzo kosztowny, ale bardzo wdzięczny w obróbce, bogaty w enzymy, które powodują, że zacieranie tego słodu, e, produkcja z niego alkoholu jest, e, jest relatywnie łatwa i przyjemna, e, na pewno, na pewno łatwiejsza niż z ziemniaków. E, Nadal jest tradycyjna, długa fermentacja z użyciem suchych drożdży. Tutaj też jest powód, który jest związany z lokalizacją gorzelni. W czasie, kiedy wszystkie gorzelnie w Szkocji przechodziły na płynne drożdże, które są dostarczane dwa razy w tygodniu, schłodzone i są chłodzone na miejscu, w Pulteney była zawsze bardzo świadoma decyzja, świadomy opór. Dlatego, że często ta, ta jedna droga, ta jedna nitka, która prowadzi do tej gorzelni, jest zablokowana, zasypana zimą, są różne inne problemy, więc, więc oni zawsze, gdzieś tam ta mentalność jest taka, że oni się obawiają, że te drożdże po prostu dwa razy w tygodniu im nie dojadą. E, wolą mieć swoje zapasy, więc używają, wciąż do dzisiaj używają suszonych drożdży, e, suchych drożdży, takich jak nie wiem, suche drożdże w saszetce, które się używa do pieczenia w domu, mniej więcej one tak samo wyglądają, tylko że w dwudziestokilogramowych torbach, które przyjeżdżają dwa razy w roku. To jest, to jest, jeden, to jest jedna z tych rzeczy, które wciąż dzieją się w gorzelni Pulteney, które wciąż robimy, e, które, e, <clears throat> które wiążą się, e, które wiążą się właśnie z tymi historycznymi uwarunkowaniami. Powiemy więcej o produkcji, troszeczkę więcej o historii, ale, ale, ale zasycha nam w ustach, więc, więc posmakujmy, posmakujmy whisky. Pierwszy kieliszek, ten